Pierwszy dzień konferencji E-nnovation. Jesteśmy w połowie pierwszego dnia, ale po najważniejszej chyba części, po prezentacjach startupów, które startują w konkursie E-nnovation. Było ich, jeśli dobrze naliczyłem, 7 albo 8. 7. Reprezentowały bardzo, bardzo fajny poziom. Chociaż coś czuję, że publiczność i ja wszyscy znają zwycięzcę. Zobaczymy, czy znowu moje typy okażą się prawidłowe. Właśnie skręciłem i wrzucam do YouTube'a prezentację serwisu Supermama z Egiptu, którą prezentowała jedna z dwóch kobiet <laughs> na scenie dzisiaj, Jasmin. Tak. Prawdopodobnie ona wygra. No ale zobaczymy, a może nie. Będziecie mogli jeszcze dzisiaj obejrzeć tę prezentację. Prezentacje prezentowały naprawdę wysoki poziom. Będzie bardzo fajnie, jeśli obejrzycie tę prezentację razem w zestawieniu na przykład z polskimi prezentacjami na wczorajszym Startup Weekendzie. Te też już są wrzucone do sieci, jeszcze potrzebują kilkuminutowej obróbki, więc pewnie też się dzisiaj wszystkie pojawią. Jedyną polską prezentacją, ponieważ startowały ekipy z Irlandii, z Litwy, z Francji, z Hiszpanii, z Egiptu, jedna była z Polski. Aha, i wyróżniam. Zobaczymy znowu, czy będę miał dobre oko. Balkony TV, bardzo fajny, nie słyszałem o tym projekcie. Balkonowe studio muzyczne, skupiające różnych muzycznych grajków, freaków, artystów i tak dalej, i tak dalej. Mają tu swoją siedzibę w Polsce, w Poznaniu nawet, więc spróbuję znaleźć, jeżeli zdążyłem rozpoznać ekipę poznańską Balkony TV i wypytać ich o szczegóły takiej współpracy. Bardzo ciekawy też projekt był Busy Flow pod kierownictwem Jaro Szatkowicza. Chyba mam nadzieję, że znowu nie przekręciłem nazwiska, nie mam głowy do nazwiska. Ale Jaro znacie chyba z polskich startupów. I Supermama. To są trzy startupy, które bym wyróżnił i myślę, że te trzy startupy będą w czołówce. Jedyny polski startup U21 to taki serwis społecznościowy dla młodych piłkarzy. Jedyna prezentacja przeprowadzona po polsku, co wzbudziło sporo dyskusji i kontrowersji. No ale z drugiej strony też taki serwis przeznaczony typowo na rynek chyba polski, więc może to nie był głupi pomysł, chociaż startowanie w międzynarodowym konkursie i robienie prezentacji po polsku być może tutaj budzić wątpliwości. Aha, to co się za mną dzieje tam chyba Prosit, o, i mistrzowie drugiego planu. Prosit tam właśnie skończył wywiad z Alexem Barrero, a to jest takie w ogóle miejsce, gdzie przychodzą sami wszyscy ci, co się załapali za darmo na tą konferencję i mają za darmo żarcie i kawę.
To my rozdawaliśmy zaproszenia.
<laughs> Tak.
To my rozdawaliśmy zaproszenia za darmo, pamiętajcie.
Tak. A ja właśnie się chyba zorientowałem, że miałem zrobić jakiś konkurs na blogu i rozdać te zaproszenia i nie rozdałem. Możecie mi nawrzucać w komentarzach. I tak się tym nie przejmę.
O, jeszcze gadam na jakimś zoomie. Więcej teraz widać. No dobra. Czekajcie na prezentację Supermama. Supermama wywołała na tyle dużo zainteresowania i super emocji, że zaraz Ciufcia się tam do niej zgłosiła, żeby upchnąć swój content ciufciowy do Supermamy. Zobaczymy, czy wyjdzie z tego polsko-egipski deal. No dobra. Tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach.